Witam wszystkich na moim kolejnym filmie. Dawno nie było żadnego filmu, a brak czasu, remonty i te sprawy, praca. No ale udało się, znalazłem trochę czasu mm, dla tej maszyny yy, znalezionej, zdobytej z wystawki gabarytowej. Yy, no i chciałbym sprawdzić w ogóle, co to jest, czy to działa, chociaż mam pewne podejrzenia, co to za maszyna, piła, yy, pilarka tarczowa, bym to tak nazwał. Zobaczcie, w jakim stanie ona jest i zapraszam na film. Dzwony biją, no ale co, nie ma czasu, trzeba nagrywać. Yy, tak ona się prezentuje, tak ona wygląda. Jakby normalnie jak z jakiejś stodoły. Przewód zielony. Tabliczka znamionowa, to co z niej może zostało. Niestety, ale nie, nie odczyta się. Chociaż może sprawne oko coś tu było wyczytało. Jakieś numery wybite. No ale reszta nie wiadomo. Co tu dalej? Jakieś liście, chyba coś tu było cięte. Jakieś gałązki, pozostałości. Tarcza, tarcza cała zardzewiała. Jaka to może być średnica tej tarczy? Duża, brudna, zasyfiona. To się w ogóle odkręci? O, nie ma szans, aluminium. Podstawa, nie wiem, to jest chyba blacha. Blacha podstawa. Tu jest cała ta osłona aluminiowa. Tutaj otworki. Tutaj chyba na wióry. Rączka do, no, którą da się odkręcić do trzymania. Tutaj co tu jeszcze mamy? Blokada. Blokada kolejna, która reguluje nam, ustawia nam kąt cięcia. Tutaj z tyłu nic nie jest napisane. Dwie śrubki widzę. Dostęp do szczotek. Spróbujemy to odkręcić, zaraz zobaczymy. O, ktoś użył plastra, swego czasu bardzo popularny.
No tak to się prezentuje. Kawał, kurde, to waży, no nie wiem. Z dziesięć kilo? Może nie, przesadziłem. Ale z osiem na pewno. Winiemy to. Spód zardzewiały, czyli blacha. To jest odlew. Sprężyna coś, o, tu jeszcze jakieś koty, jakieś pajęczyny. Tarcza niedokręcona. O, ale jazda, niedokręcona. Dobrze, że to nie podłączałem w ogóle z tą tarczą, ale chociaż, ale i tak bym tego nie podłączył z tarczą, bo strach w ogóle z tarczą tutaj jakby zadziałała i co wtedy? Kawał tarczy. Co to będzie chyba z trzydziestka? No nie trzydziestka, dwudziestka. Tarcza dwudziestka, otwór trzydzieści trzy centymetry. Tutaj całkiem ta strona zardzewiała, tutaj całkiem, całkiem ładnie to wygląda. Tak jak mówiłem, ja się spodziewam, co to jest. Maszyna. Yy, najprawdopodobniej została wyprodukowana jeszcze za czasów Związku Radzieckiego, a pochodzi z kraju obecnego, mm, który należy do Unii Europejskiej. Może ktoś wie lepiej ode mnie, to może by napisał w komentarzu. Trochę luzy. O, coś tu znalazłem. Jakieś, jakieś napisy. Ciężko złapać ostrość, ale udało się. Nie wiem, co tu jest napisane. Włącznik teoretycznie działa. Odkręcamy te śrubeczki. O, poszło. Ta trochę gorzej. Z zewnątrz śrubki zardzewiałe, a wewnątrz na szczęście nie. Co nam się tutaj ukazało za stworzenie? O, nawet jakieś jakieś deski chyba były cięte nawet.
Nic, pokazujemy z bliska, co ja tutaj widzę, ale kosmos jest. Zapaliłem światło, żebyście tutaj zobaczyli. No ten wirnik, no po prostu to jest... Wygląda na zdrowe, ale zobaczcie to uzwojenie, jak to zostało nawinięte kiedyś. No naprawdę tu jest kilo miedzi. I stojan, i ten wirnik. W ogóle jaka technika. No po prostu niesamowite. Jakiś numer. Gdzie tu są jakieś szczotki? Są tu w ogóle szczotki? Szczotki na sprężynce, jak w Celmie naszej polskiej. Może to Celma jakaś. Kurde. Chociaż ja obstawiam, że to nie jest Celma. No ale... Są szczotki? No są szczotki. Jak to się w ogóle obraca? Nie wiem, czy ja mogę dotknąć tego wirnika, tego komutatora, ale pozwolę sobie. Najwyżej będziecie na mnie krzyczeć w komentarzach. Kręci się, szczotki są. Wygląda na zdrowy. No ale ten wirnik tutaj to... Ale się komuś chciało nawijać. Ja pierdykam. Ciekawe, czy to ręcznie, czy jakaś maszyna. Może przywijany, wiadomo. Nic, ja tam podłączam. Nie ma co. No wtyczka. Nie wiem, jak to podłączyć, żeby to było wszystko dobrze w miarę. Tutaj podłożymy to. Nie wiem, czy będziecie tutaj coś widzieć nawet. Teraz e, nie ma luzu, trochę stuka. Coś. E, wtyczka naprawdę do mnie nie przemawia. No ale co zrobić? Testing to testing. Kto nie ryzykuje, ten szampana nie spożywa. Jeszcze raz widok na ten kosmiczny wirnik, komutator. On jest naprawdę słuszny gabarytów. Szczotki tutaj. Wszystko wygląda na zdrowe. No to uwaga. Lekko weszło. No i chwila prawdy. No. Co się stanie, to się stanie. Nie działa.
Ta wtyczka coś tutaj chyba są chyba yy, ciężej tu weszła po prostu niż tu. No to i tu to po prostu wpłynęła, a tutaj czuć, że jednak coś tutaj, ja nie mogę. Działa to? O kurde. Ale maszyna i to działa. Rzekłbym, jak nowa. A nie wygląda. No to teraz mogę wam powiedzieć, że uważam, że jest to pilarka tarczowa Rebir z Litwy, która tnie wszystko. Legenda. Jeśli tak faktycznie jest, no to naprawdę niezły strzał był na tych gabarytach. Szczotki nawet nie zaiskrzyły. Trochę do odnowienia i z tego co niektórzy to nawet używają tego jako trajzegi. Sobie to przerabiają na trajzegę. Do maszyny. To jest takie duże. Szkoda, że tarczy nie mam, bo bym sobie może potestował, jak to w ogóle tnie, ale to naprawdę na razie tak tylko założę. Tutaj są takie otwory. Można ją przewrócić do góry nogami. O. Chyba widać. Tutaj powinny być takie jeszcze kątowniczki przykręcane na motylki. I można tego używać jako trajzegi. Tu jeszcze powinien być taki klin. Z tej strony chyba. O. No fajna maszyna do odnowienia. Naprawdę kosmos. Bardzo podobna do naszej Celmy. Chociaż nie, nie ujmując nic naszej Celmie, Rebir chyba był lepszy. Chyba, bo nie jestem pewien. Piszcie w komentarzach. Komentarze są dla Was.
Fajna będzie pilarka do e, odbudowy, od, odbudowy, odnowy, do przywrócenia. Życzę Wam i sobie oczywiście też takich znalezisk, które nie wyglądają, a działają, które jeszcze nam posłużą, które można troszkę wyremontować. I tyle. To było na tyle. Jak się podobało, to zostawcie łakocie. Pozdrawiam. Do następnego razu. Nie wiem kiedy. No, swoje waży, nie powiem.